Ja cześć, siemanko, z tej strony BaRtiZz 99, dzisiaj was witam w FS-ie 17, 19, jeszcze się mi trochę myli. No i dzisiaj sobie będziemy sprzedawać zboże i pokażę wam nowe nabytki. Stan konta się powiększył, bo sprzedałem tamto po prostu te krowy, te, jak to się mówi, pastwisko dla krów. No i dzisiaj sobie jeszcze pojedziemy sobie sprzedać zboże, ale najpierw pokażę wam, co zakupiłem. Tutaj mamy Ursus 1204. Kupiłem go za 36 tysięcy. No jest myślę, że jest ok. Naprawdę mogę wam go nawet odpalić. No bardzo fajny. No ma napęd 4x4, bo tu jest wał, widzicie? Proszę bardzo. Tylko wspomagania nie mam. Dobra, więc teraz tak. Tutaj mamy jeszcze przyczepę, kupiłem większą. Jeszcze się kupi jeszcze jakąś, tamtą się staro sprzeda. No i jeszcze coś, <clears throat> czego nie było w moim gospodarstwie. Pług czteroskibowy podchodzi pod 1204. No i kury. Kury to już chyba mówiłem w tamtym odcinku, że sprzedałem. Nieważne, nieważne. No i dzisiaj sobie przetestujemy tego bydlaka. No, ma on około 100 koni. No, więc jest ok. Dobra, najpierw sobie pojedziemy tą mniejszą przyczepą, bo nie chcę się po prostu ich szczepiać. Tak po prostu, no. Bo trochę by to mi zajęło, a wiadomo. Nie chcę, żeby tak długi odcinek był. Wiecie, o co chodzi, nie? Sobie już jedziemy. Pszenica jest około 600 złotych, a jęczmień jest za 700, 800, coś takiego. Więc no nie jest to jakoś bardzo dużo, ale no muszę oddać przyczepę w końcu, tą forszynkę. Bo wiecie, no. Sąsiad się może już tam nie złośliwi, bo coś tam może chce też komuś innemu pożyczyć, wiadomo. Dobra, sobie tu jest ostry zjazd, więc trzeba będzie uważać jeszcze troszeczkę. No dobra, dobra, w tą. Teraz dopiero. Powoli się stoczymy może jakoś. Bo będzie może, troszkę może być ciężko potem z wyjazdem. O, wow, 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 wow. Ostrożnie.
Dobra, o, dobra. Czekajcie chwilę, muszę coś zrobić. A, dobra, czekajcie. Dobra, okej. Przyczepiamy światła tutaj podczepione, dobra, wszystko podczepione. Mam nadzieję, że światła działają, zobaczę. Albo nie, wezmę od razu postojowe, żeby nie chodzić długo. No, działają, więc jedziemy, nie? I tak tu dużo policja praktycznie nie jeździ, ale nic nie szkodzi, jak sprawdzimy. Dobra, powoli wyjedziemy sobie. Wiecie, tu jest stromy zjazdu, to wiadomo, pod górkę. Ale tutaj już możemy jechać. Musimy sobie kierownicę poprawić, dobra. Kierunek musi być. Dobrze chyba jadę. Tak, raczej dobrze jadę. Nie wiem, zaraz zobaczę. Oczywiście zachęcam Was do zostawienia łapki w górę, napisania komentarza. No i jeżeli jesteś nowy, zasubskrybuj kanał oczywiście. Dobra, czekajcie, zobaczcie ten skup. A nie, to pszenica jest droższa od jęczmienia, dobra. Bioker SP. Bioker SP, to podjedziemy sobie tutaj. Dobra, jedziemy sobie. Dobra, do tyłu ta przyczepa kipruje, więc no, więc co. Wow, halo. Co, a dobra, kliknęło się coś. Dobra, pojedziemy. Dobra, sypiemy. No mało zarobiliśmy, no wiadomo, nie? Bo to nie wiadomo, nie mamy czego wychwalać się. I wiadomo, nie? Dobra, lecimy.
Po tamtą następną przyczepę, ale to już będziemy jechać naszym 16, 04, czy tam 12, nie znam, no nie pamiętam tego, no wiadomo, no ciągnik. No zobaczymy, czy wymuszą, patrzcie. Zaczek, przyjechałem sobie, kuźwa. No, że wymuszą. Ładunek musi być. Zjedziemy sobie. Zaparkuję tutaj z boku gdzieś. O. Dobra, jak stoi. I lecimy sobie po tutaj nasze 12, 12, 0, 4, dobra. I jeszcze sobie zamkniemy trochę drzwi. Tutaj możemy otworzyć sobie. Okej. Gdzie? Bo ja jestem... A dobra. Szyby też możemy sobie otworzyć, to zamkniemy. Bo jestem nieprzyzwyczajony do tego otwierania. To możemy sobie bardziej otworzyć, dobra. Ale zaraz sobie... O, jest moc. Z tym to będziemy się orać. Przyjadę, przyjechałem, dobra. Tym to będziemy orać, a nie to tamtym. Tamte pole po jęczmieniu pewnie będziemy orać. Aby lepsza gleba była. Dobra, podjedziemy sobie do tyłu. Dobra. Wow, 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 wow. Światło to oczywiście działają, bo to tu na pewno muszą działać, nie? Wiadomo. Lecimy sobie na skupik. Ale ciśniemy. Jedziemy. Dobra. Lecimy. Tym to można jeździć, ale zamknąć drzwi. A tu tym. A mogę sobie tutaj lufcik zrobić, dobra. Dobra, wiecie co, będziemy kończyć ten odcinek. Więc zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz. O, dobra. A ja przypnę wam oczywiście serduszko, nie? Jeżeli będzie taki bardzo fajny komentarz. <clears throat> No wiecie. Więc co? O, tu 5000, no to 10 tysięcy około zarobiliśmy. No 9. Więc trzymajcie się. Do następnego odcinka. Pa, pa. Na razie.